Po dziewięciu godzinach żmudnej trasy wiodącej przez kazachskie stepy w końcu docieramy do miasta Ałmaty. Ale na co komu odpoczynek? Jutro zmieniamy kraj. A co, Kazachstan za mały, że jeszcze do innego kraju musicie jechać? Już tłumaczę. Byłą stolicę Kazachstanu i obecną stolicę Kirgistanu dzieli zaledwie dwieście pięćdziesiąt kilometrów i grzechem byłoby z tego faktu nie skorzystać. Jako że sen na wakacjach jest najmniej istotny, wieczorem zwracamy samochód do wypożyczalni i rano udajemy się na dworzec. Jego widok przywołuje mętne wspomnienia ubiegłego tysiąclecia. Na terminalu autobusowym Sajran można zakupić bilety do Biszkeku na ten sam dzień. Kasa nie prowadzi sprzedaży z wyprzedzeniem i z jakiegoś dziwnego powodu wzbrania się przed płatnościami kartą. Istnieje możliwość zakupu biletów online, jednak jedynie jeśli posiadacie kazachską kartę bankową. Autobusy kursują pięć razy dziennie, a podróż może zająć od czterech do siedmiu godzin.
Jakby przygód było mało, to właśnie jedziemy do Biszkeku takim autobusem. Zatrzymaliśmy się na przerwie, a potem już trzeba będzie przejść przez granicę, przepraszam, i będziemy w Kirgistanie.
Od czasu autobusu nic nie nagrywałam, ale to była tak koszmarna podróż. To znaczy, pierwsza część była bardzo spoko. Naprawdę autobus z Ałmaty do Biszkeku jest bardzo prosty w obsłudze, jest tani, nawet nie staliśmy długo na przejściu, wszystko perfekto. Problem zaczął się po przejściu granicznym. Udało nam się wsiąść do autobusu, ale niestety wysadził nas na obwodnicy, a nie tam, gdzie myślałam, że nas wysadzi w mieście. I mimo tego, że kupiliśmy elektroniczne karty SIM, to nie działały. Nie działała też karta T-Mobile, nie działało Wi-Fi na dworcu, na tej obwodnicy i mieliśmy <laughs> bardzo, bardzo duży problem, żeby złapać jakąkolwiek łączność. Byliśmy już spóźnieni na nocleg i, i z tym wszystkim, no nie wiem, zeszło nam z półtorej godziny, jak nie więcej, w bardzo dużym stresie. Zrobiliśmy sobie hotspota od jednego zamówionego Yandexa, bo jednego się udało zamówić z tym dworcowym Wi-Fi, w ogóle nie można było karty podpiąć. Później ten gość nam zrobił hotspota, złapaliśmy drugiego Yandexa, ale podjechał w inne <laughs> miejsce niż to, w którym zamówiliśmy, a nie chcieliśmy, żeby już ten gość czekał i nie dogadaliśmy się i ten gość też jeździł sprawdzić, czy my wsiedliśmy do tego kolejnego Yandexa. Więc kosmos totalny. Musiałam przepraszać bardzo hostów za to, że się spóźniliśmy na prawie dwie godziny na odbiór mieszkania. Bardzo, bardzo stresująca sytuacja. Dzisiaj miałam pierwszy taki moment, gdzie myślałam, że stanę na środku ulicy i się rozpłaczę po prostu. Bo wszystko było w takiej atmosferze stresu, nagabywania przez tych wszystkich okolicznych ludzi, którzy próbowali nam sprzedać albo walutę, albo coś innego i no wiadomo, jakie tam są ceny. Nie chcieliśmy się dać po prostu nabić w butelkę, więc próbowaliśmy innych sposobów i nie spodziewaliśmy się, że nawet polskie karty z roamingiem nie zadziałają, a mamy naprawdę dobre oferty. No i tak samo te kirgijskie karty nie zadziałały, więc nie wiadomo, o co chodzi.
Napisaliśmy do supportu później i udało się to ogarnąć, ale masakra, masakra. Teraz jest już okej i zaraz Wam pokażę, co kupiłam. Wspaniała rzecz. Na jutro mamy dużo planów. Dzisiaj w Biszkeku no, za bardzo nie uświadczyliśmy, ale może uda się w końcu nadrobić jutro, bo jesteśmy tu od kilku dobrych dni i nie zobaczyliśmy nic w miastach, bo cały czas gdzieś wy-, wyruszamy w trasy. Jutro mamy konie w górach, więc nie mogę się doczekać, ale bardzo bym chciała zobaczyć jednak też sam Biszkek i Ałmaty. A czy się uda, no to zobaczymy, bo na razie to jesteśmy tak poza planem, że szkoda gadać. A tu moje przepiękne kapciuszki! Są trochę brzydkie, ale właśnie takie miały być. No cudowne. I wcale nie były drogie. Patrząc na to, że kupiłam je w sklepie galerii handlowej, to całkiem nieźle. Chyba czterdzieści pięć złotych kosztowały, a tutaj magnes w postaci jurty za piątaka. Czy dałoby się to dostać na AliExpress? Być może, ale moim zdaniem super fanty.
Tu jeszcze szybki widok na naszą dzielnię. Bardzo ładne mamy to mieszkanko. Bardzo fajna okolica.
Kirgiski Biszkek wydał mi się dużo bardziej chaotyczny niż odwiedzone wcześniej miasta Kazachstanu. Natężenie ruchu w godzinach szczytu oraz styl jazdy kierowców pokazały dobitnie, że nie jesteśmy już w tym samym kraju. I chociaż bardzo bym chciała ponapawać się dłużej postsowiecką architekturą miasta, decyduję się wrócić do mieszkania. Trzeba w końcu zebrać siły na kolejny dzień. Dzień, w którym będziemy przemierzać konno góry Kirgistanu. Spod bram Parku Narodowego Ala Archa zabiera nas przewodnik. Opowiada o tym, jak lata temu z koszmarnych warunków wykupił swoje pierwsze konie, a następnie wyleczył je i osiodłał. To właśnie te dzielne zwierzęta poprowadzą naszą dzisiejszą wyprawę. Szybko okazuje się, że mamy nieco inne postrzeganie początkującego poziomu wycieczki. Przed nami panoramiczna trasa prowadząca w górę krętymi ścieżkami nad przepaścią. I chociaż momentami moje spodnie przybierają kolor brązowy, to gorąco wierzę w to, że znajdujący się pode mną koń wie, co robi. I chociaż te piękne kuce podążają ścieżką niczym na autopilocie, to gdy tylko zostawi im się trochę wolnej przestrzeni, prą do przodu jak szalone. Zgodnie z zaleceniami naszego instruktora próbuję nieco ochłodzić gorący temperament mojego nowego kopytnego przyjaciela. A ten nawet czasami mnie posłucha. Nie mam mu za złe porywów wolności, w końcu widok szerokiej polany wyzwala w nim pierwotne instynkty. Po krótkiej przerwie poświęconej na podziwianie oszałamiających widoków ruszamy dalej. Przekraczamy rzekę i pniemy się w górę. Krajobraz przybiera coraz bardziej leśny, jesienny wygląd. Zatrzymujemy się, aby dać odpocząć koniom i przy gorącej herbacie słuchamy opowieści naszego przewodnika.
Podczas powrotu, gdy jedno z nas próbuje wprowadzić konia w kłus, ten wyrywa się w galopie skuszony wizją szybkiego powrotu do domu, a za nim podążają wszystkie pozostałe. Teraz wszyscy pędzimy do przodu, czując wolność i wiatr we włosach. No, wszyscy poza mną. Nie uświadczycie mojej persony na tym nagraniu. Ja zostałam daleko w tyle, walcząc o przetrwanie. Jako osoba nietolerująca zbyt dobrze wszelkiej formy pędu, próbuję przekonać mojego ogiera, że nie musimy się nigdzie spieszyć. A ten, chociaż niechętnie, przystaje na moją propozycję. Rozpoczynające się nieopodal strome podejście znacznie ułatwia mu podjęcie tej decyzji. Po chwili wszyscy znowu jesteśmy razem.
Właśnie został odhaczony kolejny punkt z bucket list, czyli jazda koniem w Kirgistanie. Niesamowita rzecz, naprawdę niesamowite.
W końcu nadszedł ten czas. Pierwsze wolne popołudnie to doskonała okazja, aby zobaczyć miasto, w którym stacjonujemy. Zaczynamy od bazaru. Widoczne na nagraniu kule mocy to tak zwany kurt, kwaśny, suszony ser. Gdy kupiliśmy go w sklepie, sprzedawca zapytał, czy aby na pewno wiemy, co to jest. Niestety na test smaku będziecie musieli jeszcze trochę poczekać. Obładowani w łupy, udajemy się do centrum. Jesteśmy na głównym placu w Biszkeku, a to jest Kirgistan, czyli mój pięćdziesiąty kraj. Teraz lecimy po setkę. Dumnie powiewająca nad placem Ałmaty flaga przypomina o bolesnych wydarzeniach minionych dwóch dekad. Kirgistan uważany jest za jedno z najbardziej demokratycznych państw regionu, chociaż trzy masowe rewolucje, podczas których obalano kolejnych prezydentów, mogłyby sugerować coś innego. Kraj ten, mimo posiadania zasobów naturalnych, rozwiniętej sieci hydroelektrowni i ogólnego potencjału, uważany jest również za jeden z najbiedniejszych w Azji Centralnej. Brak stabilności politycznej, korupcja i układy to jedne z wielu przyczyn, które sprawiają, że wspomniany potencjał nie zawsze przekłada się na jakość życia obywateli. W Biszkeku, stolicy państwa pokrytego w ponad dziewięćdziesięciu procentach górami, mieszka jedna siódma całej populacji. I chociaż miasto samo w sobie jest wysoko rozwinięte, nie można tego powiedzieć o pozostałych miejscowościach. Szacuje się, że aż jedna czwarta mieszkańców Kirgistanu żyje poniżej progu ubóstwa, a wiele rodzin utrzymywanych jest przez członków rodziny mieszkających za granicą. Biszkek to naprawdę przyjemne miasto, a jego położenie u podnóży gór Tien Shan stanowi fantastyczną bazę wypadową dla miłośników górskich wędrówek. Na ulicach, mimo zgiełku dnia codziennego, panuje też spokój i kameralna atmosfera. Do tego stopnia, że można zapomnieć, że żyje tutaj ponad milion osób. Po kilku dniach spędzonych w Kirgistanie wracamy do Ałmatów. Tym razem łapiemy taksówkę z granicy. Nie trzeba było długo czekać, a cena przejazdu była dokładnie taka, jakiej się spodziewaliśmy. Nie spodziewaliśmy się za to, że przemierzenie ostatnich siedemnastu kilometrów przy wjeździe do miasta zajmie nam półtorej godziny. A nie muszę chyba mówić, że to nasza ostatnia szansa na zobaczenie Ałmatów, bo już jutro rano wylatujemy do Astany. Nasz spacer po Ałmatach nie trwa zbyt długo. Strudzona baraniną zjedzoną na obiad muszę czem prędzej wrócić do mieszkania. Wszak wyjazd bez problemów żołądkowych to nie wyjazd. Zanim to się jednak stało, zdążyłam jeszcze odwiedzić bazar i zobaczyć parę kluczowych miejsc. A później, i tak już zakłócony spokój, tym razem zmąci nam niedoszły host z Astany.
Jesteśmy znowu na lotnisku, kto by się spodziewał. Wczoraj byliśmy w Kirgistanie i chyba tranzyt poszedł nam zbyt lekko, bo nikt nas nie oszukał. Przejechaliśmy mega sprawnie, wszystko było perfekto, a potem zaczęły się schody. Ja się zatrułam, a potem host napisał do nas, czy nie moglibyśmy odwołać naszej jutrzejszej rezerwacji, bo on nie ma wody w mieszkaniu. I się zaczęło. Wiele, wiele godzin na infolinii z Bookingiem. Koniec końców okazało się, że gość chyba po prostu chciał nas oszukać, ale o tym będzie osobny wątek, bo to był koszmar. Także plan na ten moment jest taki, że wracamy do Astany tak jak mieliśmy zamierzone, ale nie będziemy w tym mieszkaniu, które wynajęliśmy, bo musieliśmy je odwołać. Wracamy do naszego pierwszego hotelu, który Wam pokazywałam na początku.
Zanim ruszyliśmy w dalszą podróż, nagrałam jeszcze parę ujęć z naszego pięknego hotelu, bo a jakże myślałam, że już przecież nigdy tam nie wrócę. Rzeczywistość okazała się jednak inna.
I w zasadzie te ostatnie dni minął nam na zwiedzaniu Astany.
I nie byłabym sobą, gdybym wam się nie pochwaliła, że kod lotniska Ałmaty to Ala, więc można uznać, że jest to moje własne, dedykowane lotnisko. A teraz widzimy się w Dubaju Azji Środkowej.
Co ja chciałam powiedzieć?